Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed meczem z Górnikiem Zabrze. Jest z nami trener Maciej Stolarczyk. Powoli do zajęć z drużyną wprowadzani są Jakub Błaszczykowski, Vukan Savicevic oraz Paweł Brożek. I najbliższy czas pokaże, czy będą brani pod uwagę na poniedziałkowy mecz. Panie trenerze, prosimy o ocenę przygotowań do tego spotkania.
Witam serdecznie na kolejnej mało ciekawej konferencji. No cóż, po ostatnim meczu to czas, w którym walczyliśmy o powrót zawodników, którzy do spotkania z Lechią, na to spotkanie nie byli brani pod uwagę, czyli mam na myśli tutaj Wukana, mam na myśli Pawła Brożka czy Kubę Błaszczykowskiego. Pozostało nam jeszcze 2 dni treningowe i po niedzielnym treningu tak naprawdę zdecydujemy, który z tych zawodników dołączy do tej dwudziestki meczowej. Ten tydzień to czas też nowych zawodników. Zasilili nasze szeregi Serafin Szota oraz Czuka, zawodnik z Hiszpanii. Także na pewno jest to aspekt, na który liczyliśmy, na który liczymy w przyszłości, bo są to zawodnicy wartościowi z dużym potencjałem i chciałem, aby wzmóc rywalizację właśnie na tych pozycjach. Jeszcze mamy okienko transferowe otwarte i nadal oczy szeroko otwarte, tak to nazwę, na to, co się jeszcze na tym rynku transferowym będzie działo, ale tu więcej nic nie będę zdradzał. Cieszę się z tego, że dołączyli po Carlosie, który przyszedł wcześniej, ci dwaj zawodnicy i ta rywalizacja będzie ciekawsza, co na pewno dla mnie jako dla trenera jest bardzo interesujące. Przygotowujemy się do spotkania poniedziałkowego z Górnikiem Zabrze, który wystartował dobrze w tych rozgrywkach. Zdobył 4 punkty. Jest to niewygodny rywal, dobrze się broniący z wykorzystaniem swojego snajpera. Angulo to zawodnik, który patrząc na same statystyki, jakie posiada, jest zawodnikiem bardzo wartościowym dla tego zespołu. Dlatego też zdajemy sobie sprawę, że będzie to dla nas trudny mecz, ale Nam przyświeca tylko jeden cel. Chcemy zaprezentować jak najlepiej w ten poniedziałkowe popołudnie i zainkasować 3 punkty. To jest naszym celem i tak do tego spotkania podchodzimy.
Dziękuję bardzo, trener jest do Państwa dyspozycji. Bartosz Karcz.
Ja może jeszcze zamykając ten temat tych transferów, chciałem zapytać pana trenera, czy jeżeli do drużyny dołączy jeszcze napastnik, to uznacie, że ta kadra na tę jesień już będzie taka kompletna, czy jeszcze jakieś inne pozycje chcecie wzmocnić?
Powiem tak, nie wiem, czy to będzie ta pozycja, o tak powiem, czy to będzie ta pozycja, którą będziemy chcieli wzmocnić. Mamy kilka propozycji zawodników ciekawych i chciałbym wzmóc siłę ofensywną, aby tutaj rywalizacja była większa, ale czy to będzie napastnik, to zobaczymy. To jeszcze nie będę mówił, jeśli chodzi o pozycję. Także cieszy mnie fakt, że pozyskaliśmy tych graczy, ale chciałbym jeszcze wzmóc rywalizację.
Michał Białoński.
Trenerze, ja chciałem zapytać o to, czy wy te dwie kolejki pierwsze to traktujecie jako fiasko w związku z tym, że pierwszy mecz u siebie był przegrany, a <clears throat> na wyjeździe remis tylko. I czy jakąś radę trener znalazł przez ten czas od spotkania w Gdańsku na ożywienie tej ofensywy? Czy po prostu trzeba poczekać, aż dojdą do siebie Błaszczykowski, Savićević, czy zostanie wkomponowany na przykład Czułka do zespołu?
Na pewno nie jest to dobry start, jeżeli w dwóch meczach inkasuje się jeden punkt, to na pewno nie jest to coś, o czym myśleliśmy przed tymi dwoma spotkaniami. To jeśli chodzi o naszą zdobycz punktową, ale jeśli chodzi o naszą grę, nasze kreowanie, to już mówiłem o tym po tych spotkaniach, które odbyliśmy, gdzie są nasze rezerwy, tak to nazwę. Nad tym cały czas pracujemy i tutaj niezależnie od tego, jakie są personalia na boisku, to plan Plan jest priorytetem i ci zawodnicy, którzy ten plan realizują, są w stanie na pewno to zrobić, mają wartość, której ufam i w którą wierzę. Dlatego też to wszystko spoczywa na moich barkach, to na tym, żeby ich jak najlepiej do tego przygotować i zaproponować taki plan treningowy, który zostanie zrealizowany w trakcie meczu. I to było teraz kluczem do pracy w tych ostatnich tygodniach. Ja osobiście widzę progres i konsekwencje w tym, co robimy. Mam nadzieję, że te konsekwencje zobaczymy właśnie w meczu poniedziałkowym.
Michał Trela?
Panie trenerze, Czuka przed chwilą wspomniał, że on się czuje gotowy, żeby zagrać już w poniedziałek i ma nadzieję, że tak będzie. A czy pan rzeczywiście widzi, że on jest gotowy faktycznie i czy rzeczywiście jest szansa na jego debiut w poniedziałek?
Szansa oczywiście jest, bo jest z nami już kilka dni i trenuje z nami i stara się pokazać wszystkie swoje walory, które posiada. Rozmawialiśmy o tym, jak do tej pory, jak funkcjonował do tej pory na boisku. Dyskutowaliśmy o tym, jakie są założenia nasze i zdaję sobie sprawę, że tu nie tylko teoria wchodzi w rachubę, ale również praktyka. Tak jak mówiłem o wprowadzeniu Carlosa i trochę sytuacji, która zmusiła nas do wprowadzenia go od razu od początku, to dla mnie optymalne wprowadzenie zawodnika jest jednak takie sukcesywne. To jest dla mnie w szczególności gracza, który w mniejszym stopniu zna naszą ekstraklasową rzeczywistość. Dlatego też na pewno liczę na tego gracza, ale chciałbym go też spokojnie wprowadzać do zespołu, tak żeby poczuł ten komfort grania, nie zostając rzuconym od razu na głęboką wodę. Także trochę uprzedzam moje działania w stosunku do tego zawodnika, ale tak sobie wyobrażam wprowadzenie gracza, który przyjechał z innego kraju i naszej ligi tak do końca nie zna, nie dotknął tej ligi.
Grzegorz Wojtowicz?
Chciałem zapytać o dwóch piłkarzy, bo bardzo duża krytyka na nich spadła po dwóch pierwszych meczach. Chodzi ze strony kibiców w takich opiniach. Chodzi o Krzysztofa Drzazgę i Maka Michała. Jak trener ocenia ich formę i czy planuje jakieś zmiany i skąd się bierze to, że tak ich gra była źle odbierana przez kibiców?
Trzeba kibiców zapytać, panie redaktorze. To lubię takie pytania, że kibice mówią. <laughs> To jest takie mówię. A ja słyszałem opinię kibiców innych, że ci gracze są bardzo przydatni w zespole i robią świetną robotę, czasami niewidoczną, ale dla zespołu bardzo ważną. Nie mogę powiedzieć, jacy to kibice mówili, ale tak słyszałem właśnie, że tak mówili i bardzo ich chwalili, że to gracze bardzo potrzebni i że w niedalekiej przyszłości odpłacą tą swoją postawę również efektowną grą. Także cieszę się, że również takie głosy do mnie dochodzą od kibiców.
Bartosz Karcz.
Ja chciałem zapytać jeszcze, wrócić do tego Górnika, z którym zagracie. Oni też mają dwa mecze za sobą. Czy wy pewnie przygotowując się do tego meczu oglądaliście mecze Zabrzan? Widzicie jakieś zmiany w postawie tego zespołu? Nie wiem, może w ustawieniu taktyczne, coś co różni ten zespół od tego, co prezentował w poprzednim sezonie?
Są inne personalia. Nie ma Gwili, nie ma Żurkowskiego. Styl pozostał ten sam. To jest zespół na pewno nieustępliwy. Na pewno zespół, który tworzy się na nowo, podobnie jak nasz, ale z kręgosłupem tym samym. Tak? Mam tutaj na myśli, jest Bochniewicz, jest Matras, Matuszyk, który cały czas był w tym zespole i Angulo. Także to jest ten kręgosłup, który zawsze, który jest ważny dla zespołu i wokół tego kręgosłupa jest ten zespół budowany. Na pewno to jest taki zespół, którego charakteryzuje duży charakter do gry. To w każdym meczu jest to widoczne i ta nieustępliwość i wola walki to jest na pewno coś imponującego, jeśli chodzi o grę. A sam zespół jest sukcesywnie budowany przez trenera Brosza i no, tak jak widać na początku tego sezonu, z dobrym skutkiem.
Michał Trela?
Jeszcze dwa pytania takie personalia. Pierwsze, bo jak wygląda sytuacja z Łukaszem Burligą? Czy on też jest wprowadzany do treningów, czy jeszcze musi poczekać? A drugie, no Czuka teoretycznie jest środkowym pomocnikiem, ale mówi, że woli, najlepiej się czuje tak z lewej strony boiska i schodzić do środka. Czy to znaczy, że raczej do tej przedniej trójki będzie brany pod uwagę, czy jednak w środku boiska?
Znaczy, jeśli chodzi o Łukasza Burligę, to rzeczywiście tutaj jeszcze to jego proces leczenia jest na etapie, w którym nie jest dopuszczony jeszcze do pracy na boisku i to na pewno ten proces leczenia się wydłuży, jeśli chodzi o jego powrót. Jeśli chodzi o Czukę, to rzeczywiście gracz uniwersalny i jest dla mnie alternatywą zarówno do grania w środku, w środkowej strefie, w środku pola, jak i do gry na skrzydle, bo posiada tego typu walory. Także to na pewno jest dobra wiadomość i dlatego też został do nas ściągany, bo jest graczem uniwersalnym. To na pewno przysparza mi większe pole manewru.
Bartosz Karcz?
To jeszcze do tego startu chciałem wrócić, bo macie jeden punkt po dwóch kolejkach. Czy na razie podchodzicie jakby do tematu spokojnie? Pytam już w takiej troszkę szerszej perspektywie, bo nie daj Boże potknięcie w meczu z Górnikiem i w perspektywie ciężki wyjazd do Szczecina, no może gdzieś was tam w tej dolnej części tabeli zatrzymać na dłużej, czy gdzieś tam patrzycie na to też pod takim kątem, że ten mecz jest niezwykle istotny w tym kontekście.
Tak, patrzymy na to w ten sposób, ale również patrzymy na to w ten sposób, że możemy zwyciężyć z Górnikiem i zwyciężyć z Pogonią i może być w innym miejscu. Także tych spojrzeń jest co najmniej kilka. Dla nas najistotniejszy jest teraz mecz z Górnikiem i ta perspektywa się dla nas liczy, ten cel. Nie zaprzątam sobie głowy tego typu tematami, bo rzeczywiście tych scenariuszy, tak jak pokazuje sama liga, jest sporo. Na pierwszym miejscu są dwa zespoły, które zdobyły komplet punktów w tych dwóch kolejkach, ale tak jak jakie mamy doświadczenia, jeśli chodzi o naszą ligę, to jest to liga nieprzewidywalna i tak naprawdę wszystko się może w niej stać, wydarzyć. Zdajemy sobie z tego sprawę.
Z pokorą podchodzimy do każdego kolejnego rywala, ale na pewno nie ma obaw przed żadnym z nich i dla nas istotne jest to, jaki mamy plan i jak chcemy go zrealizować. Nie roztaczamy tutaj ani czarnych scenariuszy, ani tych bardzo pozytywnych, bo to najzwyczajniej w świecie dla nas nie ma sensu, tylko ta ciężka praca, którą wykonujemy na co dzień, da nam efekt w postaci zwycięstw i tak do tego podchodzimy.
Michał Trela.
O Serafina Szotę i to, jaki jest stan jego przygotowań. Czy on jest w stanie wskoczyć nie do składu, ale do rywalizacji od razu, czy trochę go musicie odbudowywać też?
Nie, Serafin przygotowywał się w Zagłębiu, jest do pełnej dyspozycji, jest zdrowy i będzie rywalizował o miejsce w składzie. Jego nominalna pozycja to środek obrony, ale grywał też na prawej obronie. Także to też jest zawodnik, który daje trochę szersze pole manewru, jeśli chodzi o defensywę.
Bartosz Karcz.
To ja jeszcze tak uzupełniając o Serafinie Szocie, chciałem zapytać, czy wy traktujecie go jako takiego zawodnika do grania na już, czy bardziej ten transfer jest takim, który ma być perspektywiczny i da jakość w perspektywie, nie wiem, sezonu, dwóch?
Myślę, że tu również Serafin będzie potrzebował trochę czasu, żeby się zaadoptować do tych warunków, które mamy, do tych realiów i do ekstraklasy, bo jeszcze na tym poziomie regularnie nie występował. Także to jest gracz perspektywiczny i na pewno w przyszłości będziemy na niego liczyć. Jest elementem rywalizacji, bo będzie rywalizował o miejsce w składzie na co dzień. Jeśli to miejsce sobie wywalczy, to nie ma problemu, żeby grał od razu, ale tutaj też nie chciałbym, żeby ten proces był zbyt krótki, bo zdaję sobie sprawę, że pozycja, którą on zajmuje na boisku, jest to pozycja odpowiedzialna i ważne jest odpowiednie wprowadzenie zawodnika do zespołu na tą pozycję, tak aby zyskał pewność, aby był silnym punktem zespołu i dawał tą jakość, którą posiada.
Łukasz Trzaska, trenerze, to w takim razie, jeżeli Serafin Szota nie jest jeszcze w pełni gotowy do gry, to mam pytanie, kto z młodzieżowców w takim razie cały czas jest brany pod uwagę najbardziej, jeśli chodzi o ten wymóg młodzieżowca? Cały czas, jak rozumiem, Kamil Wojtkowski z tych zawodników młodzieżowych jest najbliżej tego podstawowego składu.
Tak. <laughs> No, <laughs> pytanie tendencyjne jest, znaczy nie jest gotowy. Powiem inaczej, każdy z tych zawodników, którzy jest w pierwszym zespole, są gotowi. Są to gracze pierwszego zespołu i oczywiście oni są tam po to, aby w pewnym momencie zaistnieć na boisku. Błędy popełniają zarówno doświadczeni gracze, jak i ci najmłodsi. To jest taka jest natura piłki nożnej, ale element wprowadzenia zawodnika to jest dla mnie proces i o tym mówię. Czy zawodnik się utrzyma w pierwszej jedenastce, czy nie, to już jest oczywiście moja subiektywna ocena, ale też i element jego postawy na boisku, tego co zaprezentuje. Także to jest ten aspekt, na który ja zwracam uwagę w przypadku graczy. Jest rzeczywiście przepis, który obliguje jednego z tych graczy do grania, graczy urodzonych w 98 roczniku bądź też młodszych. I wśród tych graczy jest również rywalizacja, jeśli chodzi o pozycję na boisku. Także grają, inaczej wystawiam zawodnika czy zawodników, którzy na to zasługują w codziennej pracy, ale też niekoniecznie tak jest, no bo chociażby w ostatnich meczach wchodził Olek Buksa, który nie musiał koniecznie grać, a poprzez swoją postawę codzienną na zajęciach pokazał, że mogę na niego liczyć i że jest zawodnikiem, który może dać w tej chwili, w tym momencie zespołowi to, na czym nam zależy, czyli jeśli chodzi o napastnika, aspekt związany z ofensywą.
Ja bym chciał się spytać o Denisa Balaniuka. Co jeszcze u niego nie gra tak, że nie jest w pierwszym składzie? Tak, nad jakim elementem jeszcze musi popracować?
To do pani to powiedz pewnie.
To nie?
No to trenera.
Mogę spróbować, ale wolę, żeby trener odpowiedział.
Co nie gra? No, ja mam w kadrze mam do treningu około 25 graczy, z tego muszę wybrać jedenastkę i to jest moje subiektywne zdanie, który z graczy jest gotowy do gry, którego desygnuję do pierwszej jedenastki, a który siada koło mnie, bądź go nie ma w dwudziestce. To są moje subiektywne opinie i moje subiektywne zdanie i takie decyzje podejmuję. Denis walczy o to, żeby, tak jak rozmawialiśmy ostatnio o Balickim, tak Denis walczy o to, żeby zaistnieć na boisku. Miał drobny uraz, to było wynikiem delikatnego przeciążenia, ale wrócił już do zajęć i walczy o to, żeby grać od początku.
Także cieszę się z jego postawy, z tego, jak mocno o siebie i o zespół walczy, ale to nadal ja jestem tym, który decyduje o pierwszej jedenastce i jeśli da mi taki impuls do tego, żebym go wystawił w pierwszym składzie, jeżeli będzie tak pracował, to z pewnością przyjdzie i moment na to, że i on dostanie szansę.
Są jeszcze pytania do trenera? W takim razie bardzo dziękujemy i do zobaczenia w poniedziałek.
Dziękuję bardzo.